Jam Matką Świętej Nadziei, we mnie łaska wszelkiej drogi i prawdy, we mnie cała nadzieja życia i cnoty. Umiłowani w Chrystusie Panu, chciałbym na początku przypomnieć postać świętej, którą Kościół Święty w dniu dzisiejszym czci, a mianowicie postać świętej Moniki, wdowy. Znana jest nam zapewne ta osoba i bardzo bliska, dlatego że jest to wzór prawdziwej małżonki i prawdziwej matki, która dla swoich najbliższych poświęciła całe życie, ażeby ich pozyskać dla Chrystusa. Najpierw swojego męża Patrycjusza, który był raczej zwolennikiem starych bóstw pogańskich i który również był człowiekiem niełatwego charakteru, a może to eufemistycznie mówiąc, niełatwego charakteru, był człowiekiem bardzo gwałtownym i ona działała ze wszystkich sił, ażeby tego swojego męża przyprowadzić do Pana naszego Jezusa Chrystusa. Ale przede wszystkim jest znana z tego, że przez całe swoje życie, przez łzy, przez pokutę, przez posty, przez umartwienia i przez żarliwe modlitwy towarzyszyła swojemu błądzącemu synowi Augustynowi. Towarzyszyła mu dyskretnie w Afryce, w ich ojczyźnie, a potem, kiedy Augustyn udał się do Mediolanu, ona podążyła za nim, ażeby tam być blisko niego i wspierać go swoimi modlitwami. Drodzy wierni, przez całe swoje życie modliła się, błagała dobrego Boga, nie widząc właściwie przez dłuższy okres żadnych efektów. I dopiero kiedy zbliżał się kres jej życia, dopiero wtedy jej syn z rąk świętego Ambrożego przyjął chrzest w Mediolanie i kiedy przygotowywali się do tego, ażeby odpłynąć do ojczyzny, do Afryki Północnej, w Ostii zapadła na chorobę, na febrę i po 9 dniach skonała. Całe jej życie było jedną wielką ofiarę całopalną za nawrócenie Patrycjusza, męża i syna Augustyna. I drodzy wierni, Bóg spojrzał na serce matki, na jej łzy i wynagrodził jej ofiarę tak wspaniałym synem, którego mądrość i świętość oświeca cały Kościół. Drodzy wierni, Pan Jezus powiedział kiedyś: skoro wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary, o ileż bardziej da to, czego jest potrzeba wam, Ojciec mój niebieski. Możemy parafrazować te słowa Chrystusowe i powiedzieć: o ile wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej udzieli tego, co jest potrzebne do zbawienia Matka tak święta, która stała się być godną Matką Syna Bożego. Drodzy wierni, musimy tutaj mieć tą świadomość, że matczyne serce Najświętszej Maryi Panny jest sercem, które jest zatroskane o swoje dzieci. Skoro matka Augustyna nie spoczęła, aż zobaczyła go chrześcijaninem, katolikiem, to przecież tak wspaniała i święta matka, jaką jest Najświętsza Maria Panna, która nas otrzymała pod krzyżem jako swoje dzieci, nie może spocząć, dopóki nie zobaczy nas przy swoim Synu w Królestwie Niebieskim. Jest to jej największy zapał, jej największy obowiązek, jej największe pragnienie, ażeby wszystkich tych, których Pan nasz Jezus Chrystus jej na krzyżu powierzył, wszystkich tych do Królestwa Niebieskiego zaprowadzić. I drodzy wierni, jeżeli ktoś nie zbawia się, to tylko dlatego, że stawia opór temu matczynemu działaniu Najświętszej Maryi Panny. Jeżeli ktoś oczywiście w swoim uporze będzie wybierał stale ścieżki zła, to Najświętsza Maria Panna i Pan Bóg szanują ludzką wolną wolę, nawet jeżeli ona jest samowolą, jeżeli jest autodestrukcją. Natomiast ci wszyscy, którzy doznając ludzkiej słabości, ludzkich przywar, tych śladów po grzechu pierworodnym i po grzechach uczynkowych, częstokroć błąkają się daleko od Pana Boga przez różnego rodzaju trudności moralne, przez grzechy, które ich powalają na ziemię, ale mimo wszystko z ufnością wyciągają swoje dłonie do Najświętszej Maryi Panny, do tej, która jest Matką Nadziei, świętej nadziei. Ci dostaną od niej życie prawdziwe. Ona wyprosi dla nich łaskę podźwignięcia się z tej niedoli, z tych grzechów i łaskę życia życiem Chrystusowym. To jest bardzo istotne, ażebyśmy pamiętali, że ona jest ucieczką grzeszników, pocieszycielką strapionych, tą, która ma serce otwarte na potrzeby wszystkich, którzy są skaleczeni przez grzech i są zagrożeni utratą wiecznego zbawienia. Jeżeli jest w nas pragnienie Chrystusa, jeżeli jest w nas pragnienie życia łaski, jeżeli jest w nas pragnienie nieba, to zwracajmy się do Najświętszej Maryi Panny i polecajmy siebie jej opiece, ażeby ona chroniła nas w swoim niepokalanym sercu, ażeby nie pozwoliła nam zniszczyć tego jedynego życia, które tu mamy, ale żeby ono wydało owoc na życie wieczne. I drugi aspekt, który tutaj chciałbym poruszyć, to jest to, ażeby w naszych staraniach, bo przecież nie jedna osoba tutaj zebrana znajduje się w podobnej sytuacji jak święta Monika, gdzie częstokroć widzi drogich swojemu sercu, jak błąkają się daleko od światła Chrystusowej prawdy, jak daleko są od Chrystusa, który jest prawdziwym życiem, jak często się pogrążają, sami siebie pogrążają w śmierci grzechowej, narażając swoje wieczne życie na potępienie, na utratę Królestwa Niebieskiego. I drodzy wierni, przecież niejedno serce się ściska z bólu i częstokroć wiele rozmów, wiele próśb, wiele zachęt niczego nie przynoszą, żadnych skutków. Drodzy moi, z jednej strony mamy się sami modlić, ale z drugiej strony mamy też te osoby przede wszystkim powierzać opiece Najświętszej Maryi Panny. Ona jest również ich matką. Ona jest dla nich ucieczką, ona jest schronieniem, ona jest lekarką ich dusz. I zapewne ona znajdzie lepsze dojście do tych błądzących, niż my sobie wymyślimy. Dlatego też nie próbujmy na własną rękę kogoś nawrócić, a zwłaszcza jeżeli to się dzieje za pomocą kłótni, dyskusji, pewnych emocji, bo to nic nie daje. Zamiast się wykłócać, zamiast udowadniać, że się ma rację, idźmy do Najświętszej Maryi Panny i polecajmy te biedne dusze jej niepokalanemu sercu. Zamykajmy te dusze w tym sercu pełnym łaski, ażeby tam Najświętsza Maryja Panna szukała drogi dojścia do ich serc, do ich dusz, ażeby Pouczyła te osoby, jak mają otworzyć swoje serca Panu Jezusowi, który jest jedynym życiem, jedyną drogą i jedyną prawdą. Drodzy wierni, powiedziałem na początku, że cytując lekcję dzisiejszą, że Matka Najświętsza jest Matką Świętej Nadziei. My, jej dzieci, nie mamy prawa tracić nadziei, dopóki tu żyjemy, ale mamy się polecać jej wstawiennictwu i ufać, że ona tych wszystkich, którzy się jej polecają, do Królestwa Bożego doprowadzi. Czy to chodzi o nas samych w obliczu naszych słabości i grzechów, czy to jeśli chodzi o osoby, które są cenne i drogie naszemu sercu. Nie wolno dzieciom Maryi tracić nadziei, bo nadzieja jest znakiem, że jesteśmy prawdziwie jej dziećmi. Ci, którzy mają w sercu chrześcijańską nadzieję, którzy ufają tym obietnicom, które Najświętsza Maryja Panna nam przynosi, ci są prawdziwie jej dziećmi i ci mają prawo do jej szczególnej opieki i troski. A więc w tym dniu, którym tak licznie garniemy się do konfesjonału i do stołu Pańskiego, polecajmy siebie również szczególnej trosce i opiece Matki Bożej. Polecajmy sprawy swojej duszy i tych wszystkich, którzy są nam bliscy, ażeby ona, ucieczka grzeszników i pocieszycielka strapionych, przybyła i zaradziła tym potrzebom, którym my sami zaradzić nie możemy. Amen.